Miała być kawa z makaronem, więc ze Sławkiem Makarukiem spotykamy się w pięknych okolicznościach przyrody po to, żeby ci, którzy jeszcze nie znają, jeżeli są tacy, to mają okazję to nadrobić. Sławek Makaruk, nazywany Polski Indiana Jones i nie ma tutaj w tym cienia przesady. Sławku, nie jesteś młodzieńcem, twoje przygody wystarczyłyby na wiele książek i na parę filmów, ale zacznijmy od początku. Urodziłeś się gdzie?
Urodziłem się w Warszawie. Jestem, wiesz, 100% Warszawka. Ta znienawidzona. <laughs>
Ale w Warszawie w zasadzie też bywasz gościem, bo najczęściej jesteś gdzieś w podróży.
Wiesz co, no tak, ja bardzo wcześnie w ogóle zacząłem jeździć i no jak zacząłem, to już w zasadzie nie przestałem, tak, bo ja pomijam wyjazdy z rodzicami, również za granicę, ale jak skończyłem podstawówkę, to wsiadłem na rower i pojechałem do Szwecji, żeby zarabiać kasę przy zrywaniu truskawek.
Ile miałeś lat wówczas?
No po podstawówce, to nie wiem, ile to się ma, 15, 14, no.
Już wówczas wystartowałeś w samodzielną podróż.
Tak, samodzielnie, znaczy wiesz, ja miałem tam wszystko jak gdyby nagrane na miejscu, więc ja nie jechałem tak, że wpadnę, no ale, że tak powiem, rowerem było najtaniej się poruszać w Szwecji, no bo nie mogłem przecież wynająć samochodu. Zabrać rzeczy ze sobą też mi jakoś było tak najwygodniej, więc po prostu wsiadłem w pociąg, dojechałem do Świnoujścia, potem prom, potem rowerek i te 300 chyba tam było do przejechania, śpiąc po drodze, ale tam wszędzie wolno spać i na jedną noc się możesz zatrzymać praktycznie u każdego na polu. No to tak pojechałem. Potem do tej Szwecji jeździłem przez całe liceum w wakacje, właśnie po to, żeby zarabiać najpierw na sprzęt do nurkowania, a później na podróże. Bo
Czyli już w tak młodym wieku miałeś pasję.
tak, ja, wiesz co, ja jestem z rodziny lotniczej, tak, bo moja mama była pierwszą kobietą oblatywaczem w Polsce po wojnie. Mój tata też był pilotem oblatywaczem szybowców cywilnych, latających urządzeń różnych. No ale tak się złożyło, że mój tata zginął i mama jak gdyby nie była bardzo chętna, żebym ja zaczął latać. Ale mnie chyba najbardziej ciągnęło, wiesz, woda, nie? I po prostu zacząłem bardzo wcześnie, zrobiłem kurs nurkowania. Teraz to tak brzmi, bo kurs nurkowania w niedzielę robisz, jak masz w sobotę chęć, w niedzielę już jesteś po kursie, ale to wtedy tak nie było, bo to było 6 miesięcy zajęć na basenie i miesięczny obóz nad jeziorem, żeby w warunkach normalnych otwartej wody nurkować. W każdym razie, no to zrobiłem ten kurs, jak miałem już 15 lat miałem. I już wiedziałem, że zawsze będę nurkował i generalnie no, do tej pory nurkuję, tak? Już może w tej chwili nie tak intensywnie, Ale wszystkie moje wyjazdy, pierwsze moje wyjazdy dalekie, to były tylko i wyłącznie nurkowe wyprawy. A pierwszy daleki wyjazd zrobiłem po skończeniu liceum, bo na pół roku pojechałem z Warszawskim Klubem Płetwonurków PTTK. To taka instytucja, która się bardzo zasłużyła w moim podróżniczym, znaczy dzięki niej dużo wyjeżdżałem. Wyjechaliśmy samochodem Tarpan do Meksyku. Byliśmy 6 miesięcy. Jak się teraz okazuje, była to pierwsza europejska wyprawa, która eksplorowała cenoty. To na Jukatanie słynne. Rok był wtedy pański 83.
Kawa już chyba jest.
1983, oczywiście. Więc to naprawdę było bardzo dawno temu. <laughs> I potem no, ten Meksyk mi tak wszedł w krew, że do Meksyku czy do Belize obok jeździliśmy no, w zasadzie 2 razy do roku i w sumie to 2 lata przemieszkałem tam nurkując w tamtych warunkach.
Ale
Ale to dawno temu. No. Mhm.
wróćmy jeszcze do tej twojej przygody ze Szwecją. Wróciłeś ze Szwecji i co dalej?
No. No wiesz co, no dalej to właśnie był kurs płetwonurków i kurs płetwonurków zrobiłem i już po kursie, chyba 2 lata po skończeniu tego kursu, już żeśmy wyjechali na taką prawdziwą, daleką wyprawę meksykańską. Nie?
Czytając materiały w Wikipedii na twój temat, lista twoich wypraw jest bardzo długa i imponująca. Taka wyprawa, która tobie najbardziej utkwiła z tamtych czasów w pamięci.
Wiesz co, no oczywiście tam mi utkwiła, no bo była pierwsza. To była taka bardzo... To był fajny czas, tak? Jeszcze wyrwanie się tutaj z tej rzeczywistości, jaka była w Polsce, nie najlepsza i znalezienie się tam w takich tropikach to było coś fajnego, ale taka bardzo fajna wyprawa, która już w czasach studenckich nastąpiła, to pojechaliśmy na polarny, subpolarny, po polsku się nazywa subpolarny Ural, czyli tam Peczora, Workuta, tam gdzie były kiedyś łagry. Weszliśmy na najwyższy szczyt Uralu, czyli na Narodną i stamtąd żeśmy spływali takim, no tratwą powiedzmy, tylko że dmuchaną, na której później konstrukcja z gałęzi była ułożona, to żeśmy tam jeszcze 12 czy 14 dni spływali tą tratwą.
Nurkujesz, wspinasz się po górach.
Słuchaj, znaczy ja jak najbardziej, ja oczywiście przez to nurkowanie trafiłem do wspinania, a w zasadzie trafiłem do jaskiń. I długo w Speleoklubie Warszawskim też działałem, z czego się zrodziła Znaczy jaskinie, syfony, więc żeby pokonać syfon,
Przykręć, przykręć. Zgaś, zgaś.
żeby pokonać syfon, trzeba zanurkować, tak? Żeby dalszą eksplorację prowadzić.
Mhm.
No więc zaczęliśmy nurkować w jaskiniach. Z tego się później zrodził TOPR, grupa taka w zasadzie, no może nie pierwsza, ale druga grupa, która zajęła się ratownictwem nurkowym w jaskiniach. No bo pierwsze akcje były w 50. latach, nie wiem, czy tam słyszałeś, to było bardzo dawno temu.
Czyli ciebie można także zobaczyć na liście toprowców.
Jak najbardziej, no ja do 2005 roku brałem jeszcze udział normalnie, czyli od 80 tam chyba 5 do 2005, 20 lat byłem ratownikiem.
Na wielu filmach Wojtka Cejrowskiego, na czołówce i na tyłówce, w wielu, wielu tych filmach można zobaczyć twoje nazwisko.
No można, <laughs> bo pomijając tam pierwszych parę odcinków, które były zrobione w Afryce i w Meksyku, to ja zrobiłem 126 odcinków Boso przez świat jako fikser, współproducent, no wiele, wiesz, różnych funkcji pełniłem, bo myśmy małą ekipą zawsze podróżowali, więc no, musiałem robić bardzo wiele rzeczy.
Wiele podróży za tobą, wiele filmów za tobą, ale także można by dużo opowiadać o twojej pasji offroadowej, samochodowej.
Wiesz co, tak, w zasadzie w tej chwili to większość osób kojarzy mnie bardziej z samochodami terenowymi niż z nurkowaniem. Kiedyś było inaczej, bo rzeczywiście tego nurkowania było strasznie dużo, ale te samochody to jest poboczny efekt moich właśnie wypraw. No bo wtedy się jeździło na nurkowanie, trzeba było zrobić wyprawę, bo po pierwsze centra nurkowe nie były takie popularne jak teraz, a poza tym one były w miejscach bardzo turystycznych, a myśmy zawsze wyjeżdżali w miejscach, gdzie tego i turystyki jako takiej masowej nie było, no więc trzeba było dojechać. No więc tak, do Meksyku pojechałem tarpanem, samochodem takie były tarpan, takie rolnicze i to nie tym honkerem takim, co wojsko jeździło, tylko taką blaszanką klasyczną z przyczepą. A potem na przykład eksplorowaliśmy z kolegami również z Warszawskiego Klubu Płetwonurków. Pojechaliśmy do Sudanu samochodem Nysa. Rok był 89 chyba, jak dobrze pamiętam. I uwaga, słynny Blue Hole, który jest cały czas na Synaju koło Dahab, to nawet nie wszyscy Arabowie wiedzieli, gdzie jest, tak? Teraz to jest znowuż fabryka kolejna. Dojechaliśmy wtedy na samo południe Egiptu. W końcu nas do tego Sudanu nie wpuścili wtedy, ale Tam też nie było turystyki, bo w Hurghadzie, uwaga, był jeden hotel Sheraton. I nic więcej.
Mamy podróże, mamy TOPR, mamy samochody, ale także byłeś właścicielem statku.
No oczywiście, ale to znowuż jest nurkowanie. Jak zwykle mówię ci, u mnie wszystko ma korzenie w nurkowaniu. No, bo staraliśmy się nurkować z kolegami bardzo dużo.
Ale statek to nie była jakaś tam łódeczka, tylko to był poważny statek.
No nie, no już do tego dochodzę i tak wiesz, najpierw miałem ponton, potem miałem lepszy ponton. No i co dalej, tak? No, Bałtyk wydawał się za mały. No i co, człowiek był zapatrzony we wszystkie te zagraniczne produkcje telewizyjne, jak tam sobie wszyscy śmiało poczynali, ten miał statek, tamten miał statek. No mówię, no to kurde, to już najwyższy czas, nie? I razem z moim ówczesnym wspólnikiem Piotrem, żeśmy znaleźli statek, który był dostępny cenowo, ale to był statek, to nie była żadna żaglówka ani jacht, to on miał 40 metrów długości. To był stuletni statek wielorybniczy norweski, który całą wojnę przepracował jako trałowiec minowy w Anglii i gdzieś tam dogorywał w porcie, był wystawiony na sprzedaż. Myśmy go kupili w ciągu 3 tygodni z moim też takim kolegą, przyjacielem serdecznym, kapitanem. Doprowadzili go do stanu takiego, że można było odpalić silnik, już nie parowy, <laughs> na szczęście, bo w oryginale ten statek miał parowy silnik. I popłynęliśmy nim do Gdańska, gdzie rok trwał remont. Zrobiliśmy 21 miejsc pasażerskich na nim i popłynęliśmy na Morze Śródziemne, docelowo na Morze Czerwone.
Troszeczkę tych mórz i oceanów przepłynąłeś.
No trochę tak, przepłynąłem, ale to było takie pływanie właśnie, wiesz, załoga, kapitan i tak dalej, i tak dalej.
Jak się czułeś w roli kapitana?
Nie, ja nie byłem kapitanem, nie, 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 ja
Nie?